Nazywam się Krystian Kubasiński, mam 18 lat. Zajmuję się głównie malarstwem oraz rysunkiem. Zacząłem malować mniej więcej rok temu. Tak właściwie nie znam odpowiedzi na pytanie dlaczego. Wzięło się to po prostu znikąd. Inspiruje mnie głównie kontakt z ludźmi, rozmowy bez jakiegoś głębszego sensu. Tak właściwie wystarczają same spotkania z bliskimi. W takich spotkaniach jestem wtedy najbardziej zainspirowany do tworzenia czegoś. Tworzę głównie w domu, u siebie w piwnicy. Tutaj czuję się dobrze i tutaj czuję taką własną przestrzeń. Mój proces twórczy zaczyna się tak właściwie od wybrania formatu, przez co też mój czas pracy jest różny. Od 2 dni czasami do na przykład 10. Pracuję głównie na farbach olejnych. Młoda Kultura daje mi przede wszystkim kontakt oraz możliwość współpracy z naprawdę świetnymi ludźmi, przy których naprawdę czuję się dobrze. Nazywam się Krystian Kubasiński i w Młodej Kulturze zajmuję się malarstwem oraz rysunkiem.